Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku i nie tylko. Dzisiaj sobie pogadamy o jednej ciekawej inwestycji. E, poróżnimy sobie tak naprawdę dwie rzeczy. Skiny z karnetu i Digla Hita, czyli obróbkę termiczną. E, I porównamy sobie, co jest lepszą inwestycją, bo jest tutaj dla mnie kilka ciekawych rzeczy do pomówienia. E, szybkim wstępem jeszcze parę łapek, strona do wymiany swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego strona nie wlicza craftów e, w cenę, więc możecie sobie wyjąć przepiękne crafcioki. Dodatkowo czarmy też nie są wliczane, więc naprawdę można wyjąć e, bardzo tutaj e, fajne crafty z przywieszkami i sprzedać je drożej, zdjąć przywieszkę, sprzedać ją również osobom. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolców. Dodatkowo e, i co? Zapraszam też na mój drugi kanał Crafty C S dwa, link do kanału będzie w opisie, e, tam crafty, inwestycje, nie tylko, ciekawe rzeczy. E, dzisiaj sobie po-, porównamy tak, przede wszystkim Digla, e, obróbkę termiczną, który moim zdaniem są niespoko inwestycją, ale który tam ostatnim czasem sobie, ostatnim czasem sobie po prostu lekko pospadał i pogadamy o nim jako o inwestycji i porównamy go z ciekawą rzeczą, czyli z skinami z karnetowymi z kolekcji, czyli na przykład tym Diglem, który jest tutaj z kolekcji, jak ta kolekcja ma. Kolekcja Overpass dwa tysiące dwadzieścia cztery, jest to kolekcja, która jest tutaj w gierce, e, kolekcje, no i gdzie my to mamy, kolekcja Overpass, kolekcja o, Overpass dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i to są skiny z kolekcji, e, aktualnej i mamy tam trzy chyba kolekcje, o ile się nie mylę, e, i pogadamy sobie, czy lepiej inwestować w te skiny z kolekcji, czy lepiej zainwestować na przykład w Digla. Ciekawa rzecz, na przykład ja bardzo fajnie zrobiłem na M C, umyj mnie proszę, w tym momencie już bardzo dużo, e, nie mam ich jakoś tu super dużo sztuk, ale kupiłem, już wam mówię, kurczę, która to była? Poczekajcie, wpiszę. U, umyj mnie. Dobra, to była chyba po testach, ale nie jest chyba po testach. E, teraz troszkę spadła, jak widzicie, jest na spadkach. Ale ja tą emeczkę kupiłem za około sześćdziesiąt groszy, nawet nie wiem, czy to wykres pokazuje. No, gdzieś to były te momenty początkowe, kiedy ta emka była naprawdę fajna, tania i stwierdziłem, że po prostu ją kupię. I ona sobie nawet kosztowała, zobaczcie, po złoty tutaj czterdzieści, czyli no ponad dwukrotność sobie M K zrobiła w trakcie, kiedy jest karnet w gierce jeszcze, można ją było sprzedawać. Nie sprzedałem ją, bo ja ją trzymam długoterminowo. Generalnie według mnie skiny karnetowe są bardzo dobre do trzymania długoterminowo, no bo tego aż tak dużo, też tego dużo będzie. Tak, nie mówię, że tego mało będzie, ale nie ma to takiego szału jak na przykład na Digla. I to zaczyna z du-, bardzo dużo, dużo niższych cen, bo to bardzo dużo, dużo niżej spada. Ludzie aż tak w to nie inwestują. Nie mówię, że wcale, bo też to inwestują, ale mniej. Dlatego czasami lepiej sobie rozłożyć inwestycje, na przykład kupić kilka emek, kupić kilka takich P dziewięćdziesiąt, kupić kilka tam innych skinów z innych kolekcji, jakichś ładnych, y, w tanich cenach z zamówień, bo to często robi bardzo fajną krotność i pomyślcie o tym, bo ja na przykład wcześniej, jak były jeszcze... Mm, e, operacje, nie karnety, to pamiętam, że właśnie miałem tą C Z Indygo, która kosztowała naprawdę kilkanaście groszy. Nie wiem, czy to był ten stan akurat. No, możliwe, że to był ten stan, albo jakiś inny. Kosztowała naprawdę kilkanaście, kilkadziesiąt groszy. E, ja tą Indygo C Z trzymałem, bo się nie opłacało nawet sprzedawać, sobie leżała i zobaczcie, taka C Z jaką krotność zrobiła. Policzcie sobie z dziewięciu złotych, z sześćdziesięciu groszy do dziewięciu złotych, jest to przeogromna krotność. A to jest też kolekcja, która była w operacji. Pomyślcie o tym, porównując Digla, nie mówię, że Deagle nie osiągnie dobrych cen, bo Deagle też osiągnie dobre ceny. No tym bardziej Blue Gem. Blue Gem na pewno będzie jeszcze rósł i zobaczymy go jeszcze w wyższych cenach. To jest na pewno, to jest spoko inwestycja po prostu, bo Blue Gemów jest dużo mniej niż tutaj tych zwykłych. No i Blue Gemy są bardzo ładne, tak? Każdy chce mieć Blue Gema, bo to zajebiście wygląda, nie oszukujmy się. Tego już no nie każdemu się to podoba, tak? E, więc no to też jest ta różnica. E, I na pewno Blue Gemy dużo, dużo będą fajniej rosły. Nie mówię, że ten Deagle nie będzie rósł, bo on też będzie rósł, ale tutaj wam zostawiam taką teorię, co może się bardziej opłacać względem czasu. Czy ten Deagle, czy jednak te skiny z kolekcji mogą długoterminowo lepiej wyjść? Moim zdaniem ogólnie lepiej mieć to i to, czyli mieć większy budżet i mieć to i to. Jeżeli nie macie dużego budżetu, no to jakiegoś taniego Deagle'a sobie kupić, który nie ma najgorszego patternu i ma trochę niebieskiego w gorszym stanie i dodatkowo kilka tamtych skinów. Nie jest to moim zdaniem najgorsze wyjście, ale to jak kto woli oczywiście, no nie? E, ja bym kupił to i to, ale według mnie te skiny nie są złym, złym pomysłem, więc pomyślcie o tym. No i co, życzę wam miłego dzionka, zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu, lecimy z subami, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.